Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Szybki Banan, witam was serdecznie na MINESERWER.PL. Jesteśmy na trybie Brutal Life, który właśnie dzisiaj wystartował, jakieś myślę 2 godzinki temu. No i cóż, ja już masę rzeczy poprawiłem, ale to jest jeszcze nie jest jakby ostateczna wersja, którą chciałbym pozostawić. Krótko mówiąc, chciałbym jeszcze troszeczkę popracować nad tym, aby lepiej działała fizyka tutaj gry, jeśli chodzi o przecinki, bo no, TPS jeszcze nie jest dla mnie zadowalający właśnie, o czasem nawet spada do 14, to jest za mało. Chcę, żeby tak 19-20 było cały czas, się utrzymywało, dlatego wiem, że no, można to zrobić, ale jeszcze będzie mnie to kosztowało troszeczkę pracy. No i cóż, będę przy tym kombinował. Tak czy inaczej gra się dość dobrze, więc jeśli komuś mocno naprawdę laguje, to znaczy, że to już jest wina jego kompa. No jeśli będzie mu... Zresztą zobaczycie, jak to działa, bo ja będę dzisiaj teraz nagrywał w tym momencie, sami widzicie, są przecinki lekkie, ale to są jakby drobne przecinki. One są po stronie serwera, ja je postaram się wyeliminować. No serwer jest też pełny, jest tutaj tyle slotów, ile poświęciłem, jest tutaj 70 slotów, cały czas jest pełny i cały czas ludzie też napierają na ten serwer. Gdyby ludzi było mniej, to też pewnie chodziłoby to znacznie lepiej. No i z uwagi na to, że te sloty są ograniczone, to zastanawiałem się też nad możliwością jakby dodania takiego trybu też na Minefoxie, czego nie chciałem robić w sumie, bo wiem, że to będzie mnie kosztować masę, masę pracy, jeśli chodzi o update'y, dlatego to nie byłoby dzisiaj, nie jutro, ale być może na przykład w następnym tygodniu, kiedy już tutaj ogarnę najważniejsze błędy, to być może wprowadziłbym to też na Minefoxie, aby tam też jakieś grono graczy mogło sobie grać na tym trybie. No bo wiem, że 70 slotów to jest dla was za mało, wy tam, was jest setki, którzy chcecie pograć na tym trybie. Wiem, że z czasem to pewnie zainteresowanie może opaść, ale na wejściu każdy się jara, bo no jest czym w sumie, jest czym, bo jest to dosyć nietypowa gierka. Słuchajcie, jeśli chodzi o bugi, jako takie te najważniejsze, myślę, nie było jakichś krytycznych żadnych. Infi, ognisty właśnie, to są takie właśnie bugi, które Infi, Kekson. Na mapie pojawiały się jeszcze jakieś resztki przedmiotów takich, które no nie powinny się pojawić. Ten ziomek jest. Które nie powinny się pojawić. No i to są na przykład tego rodzaju książki, czy jeszcze jakieś inne dziwne itemy. No i ja je ręcznie na chwilę obecną usuwam po prostu. Sign. Ok. Oj, nie działa w Essentialu. Dobra, no to szybko naprawię w Essentialu, żeby od razu zrobić ten kosz. Ok, tam jest naprawione.
Aj, chociaż to tak nie zadziała. Chciałbym może tak zrobić. Pyk. I pyk. Teraz powinno pyknąć. O, nie działa. Mimo wszystko, aż dziwne. Disposal. Kosz. A, śmieci. O, teraz jest ok. Pyk. Słuchajcie, zagram sobie tutaj, bo będę tutaj nagrywał. Balans, jest wszystko ok. Ok, 45 dolarów. To już zarobiłem dzisiaj i to już zarobiłem uczciwie. Co prawda mam game moda, wiem, jestem właścicielem, więc mam tutaj bardzo dużo praw, ale nie będę żadnych korzystał, nie będę też sobie doładowywał broni specjalnych, ekwipunków. Oczywiście je można tu kupić, ja już bym chciał mieć taką tarczę na przykład kozacką, chciałbym mieć jakiś kozacki sprzęt, który pozwoli mi na walkę z gangami, bo gangi są naprawdę ciężkie. I to nie jest tak jak na GTA, że przyjdziecie z baseballem i będziecie nagle sobie rozwalać mafię. Nie, tu jest naprawdę trudno. I no, ci co już grają, to już się o tym przekonali. Co tutaj ludzie piszą, coś o ruskich, na jakich kordach ruskie? A no tak, bo teraz wyłączyłem wam na chwilę dynamiczną mapę i przez to macie chyba problemy z znalezieniem tego. Wiem, że po mapie ja też jestem taki, że po mapie szukam, no ale na chwilę obecną będziemy sobie musieli po prostu pobiegać. No i co? Wyruszmy, wyruszmy. Ja już się tepam w losowe miejsce na mapie. Ok. Mam tutaj używany baseball, to jest jakby podstawowy sprzęt, czyli ostry kebab i używany baseball, prawda? To są dwa podstawowe przedmioty. No i cóż. No i nie da się tak, dobra. Chciałem sobie te tabliczki moje wyrzucić. A może tak jeszcze zrobimy. Right. Nie da rady. Aj. Kurczę. Dobra. Wywalę to, bo nie chcę tego mieć po prostu. No i okej. Tepło nas w takie miejsce losowe. No i tu mamy obywateli. Jakiś medyk, o. Medyk ma szansę, że nam dropnie. Jest szansa, że z medyka nam dropnie coś do leczenia. O, mamy kurczaka, też dobrze. Sportmenka. O, patrzcie, jakiś ziomek sobie biega. Jeździ na tym. Na motorku, siema, siema. To jest jeden z wolniejszych motorków, ten gangsterski, ale całkiem fajny, fajny. Na pewno szybszy niż zwykły gracz. Siema, siema. Mam nadzieję, że mnie tutaj z baseballa nie przywali chłop. No. No i lejemy doktorka, może coś nam fajnego dropnie. A za chwilę może spróbujemy... O, dzięki. Miło z twojej strony. A za chwilę może spróbujemy coś tam z gangami. Wiadomo, polecam wam w grupie, jeśli chcecie już próbować z takim lipnym sprzętem, bez niczego, to lepiej próbować mimo wszystko w grupie. Czemu nie mogę tego podnieść? No jest. Znalazłem quest. No tak, questy też są na mapie. Pewnie też sobie jakiś dzień zrobię. Na razie to, nad czym chcę pracować, to są właśnie te przecinki. Strasznie...
Oj, oj, oj. Zabij go. Kurde, zabili mnie. Nie chciałem się bić, myślałem, że na spokojnie zagramy, a tu jakaś parówa wyskoczyła na miecze. No trudno. No okej, mamy inny sektor, to sobie pobiegamy. Zrobiłem banana i <laughs> podnieta życia. <laughs> Dobra. Zabijmy jeszcze paru typów. Plażowiczka. Oddawaj. No siema, siema. Słuchajcie, jedyne co będę używał tutaj jakby prócz, no wiadomo, Brutala, bo z Brutala będę korzystał, to samochody, tak. Wiem, że samochody są te takie trójwymiarowe 3D bardzo drogie, no ale to logiczne jest, bo jeśli każdy by je miał, to by raz, że lagowało, dwa, no że to by było trochę takie, wiecie, podanie wszystkiego każdemu na tacy. A teraz jeśli ktoś zdobędzie taki samochód albo sam zarobi na niego, to no to niewątpliwie jest taki szacun i respekt przed taką osobą. A jakby każdy miał, to to już by nie było takie nadzwyczajne, spektakularne i by się tego tak nie zazdrościło. No dobra, i w sumie jeśli chodzi o te samochody, tak, ja ich nie będę musiał kupywać, bo ja mam jako administrator od razu wszystkie odblokowane, czyli wpisuję sobie auto, w sumie jest komenda chyba pojazdy dokładnie, ale a nie, nie pojazdy. No dobra, auto, niech jest auto, ale pojazdy wam też mogę zrobić. Tak czy inaczej mamy tutaj te wszystkie rodzaje samochodów, które są dostępne do zakupu, czyli te dwa samochody i te dwa takie terenowe większe, nawet ceny są w sumie podane. Je możecie kupić na spawnie. Takie auto jak odblokujecie, macie je na zawsze. Nikt wam je tylko ani nie jest w stanie ukraść, ani zabrać i tak dalej. Ja sobie będę z tego wykorzystywał, patrzcie, nawet sobie teraz uruchomię i nawet poczekam na tego Froxiego. Wsiadaj, wsiadaj, czekam na ciebie. No, wsiadaj. Okej, wsiadł. To już. No i jedziemy. To tak na początku się może bugować, że on jakby siedzi koło na moim miejscu, ale po chwili go powinno przenieść na miejsce obok. To ma się prawo tak troszeczkę frejzować, bugować, to jest normalne, no ale tutaj chodzi głównie o to, że zapieprzamy. Zapieprzamy i to grubo. O, jest skrzyneczka, stój. I sobie będziemy... Aj, pusta, już ktoś zabrał, szkoda. Siadaj. No i jedziemy dalej. No i myślę, że to jest fajny środek transportu. O, ktoś nas goni, a my sobie uciekamy, on nie ma szans nas dorwać. To jest jeden z najszybszych samochodów. Oczywiście są jeszcze terenowe. One są większe, bo mogą pomieścić znacznie więcej osób. Tam 4 osoby mogą wejść. No ale są troszeczkę wolniejsze. Ale mają też plusy, bo mogą bardziej podjeżdżać na jakieś wyższe no, bloki. No tutaj też ja podjadę w sumie śmiało. O. Oj. Troszeczkę mnie zawierciło. Jeszcze raz. Albo jeszcze inaczej. Pojedziemy sobie tędy.
Kurde, za szybkie jest auto i nie wykręcam na zakrętach. Okej, i teraz tak. Kolejna skrzyneczka. Ta już będzie pełna, myślę, co? Kurde, znowu pusta. Siadaj. Siadać, drzwi zamykać. Też trochę pech. A czekajcie, bo tam nie było tej informacji. Jeszcze raz spróbuję otworzyć. O, teraz jest dopiero informacja. Aha, czyli znaleźliśmy pustą po prostu. Okej, ja to też rozwiążę, żeby... Przerobię to. Zrobię tak, żeby nie było pustych po prostu, żeby zawsze coś dropiło, bo jak widać da się znaleźć puste skrzynki, chociaż normalnie w niej powinno coś być. Dopiero jak się drugi raz ją otworzy i wam pisze, że drop będzie za 2 minuty, no to znaczy, że znaleźliście już taką, którą ktoś na przykład otworzył przed wami. Ale tu miałem po prostu 2 razy pecha. To ja to przerobię. Przerobię, żeby zawsze coś dropiło. W skrzyneczkach możecie znaleźć kasę, możecie znaleźć przedmioty. No, więc całkiem spoko. Okej, my sobie polecimy może teraz na jakąś mafię, tylko ja za bardzo nie mam tej minimapy i nie jestem w stanie znaleźć. Szybki Banan to chyba najlepszy serwer w Polsce non-premium. Słuchaj, dla mnie to jeszcze nie jest najlepszy serwer z prostej przyczyny. Ja nie jestem zadowolony mimo wszystko z TPS-u, który jest w tym momencie na serwerze. Widzicie, gra się dobrze, no nie mam lagów, mogę normalnie bić moby, mogę normalnie biegać, ale to nie jest to, co powinno być. Ja chcę mieć pełny TPS, TPS 20. Ja będę nad tym pracował, będę nad tym walczył, będę kombinować, żeby ten TPS osiągnąć. Czyli tak jak na RPG-u, tak jak na real life'ie, optymalizacja jest ważna, ale wiecie, jak miałem grupę testerów, ich jednak było wciąż za mało. Przy kilkunastu osobach ten tryb chodzi genialnie, tam nie ma ani jednego laga. Ale jak już tych jest osób 80, to no jak widać TPS spada. No i będę musiał tutaj powalczyć się, pomęczyć, żeby to zoptymalizować. To nawet nie chodzi już o wprowadzenie nowości, co zoptymalizowanie tego, co jest obecnie i znaleźć jakby przyczyny tych rzeczy. Mam kilka podejrzeń, już kombinowałem, ale to nie jest jakby temat na pół godziny, ani na godzinkę, tylko trzeba będzie trochę przysiedzieć. A, no, jak zwykle się nagadałem. O, chyba w dobrym miejscu jesteśmy. Dobrze kojarzę? Nie, źle kojarzę. Myślałem, że tutaj będą NPC-ki, ale to może jest z drugiej strony tego budynku, bo to jest jakiś podobny budynek do tego. Spróbujmy z drugiej strony budynku. Tutaj? Też nie, ale dobra, patrzcie co jest, laptopy są. I tu jest skrzyneczka. Jest amunicja, bierzemy. Laptopy. Siema kolego, ile chcesz za laptopa? Pokaż co tu masz za sprzęty, kurczę. Z 4 kafle, to nie na moją kieszeń, ja mam kurczę z 50 dolarów. No.
To nie dzisiaj, to nie dzisiaj, ale kiedyś sobie kupię takiego laptopa. Na laptopie różne rzeczy można robić, ale to zobaczycie, jak albo kupicie, albo jak ja zdobędę. Siadamy. Jedziesz ze mną, to wsiadaj. Wsiadaj, drzwi zamykaj. Szukam tutaj. Wydaje mi się, że gdzieś w tej okolicy powinny być NPC-ki z questami. O, kolejna skrzyneczka. No, autkiem jest fajnie tak się podróżować i zwiedzać miasto. Ja się go muszę przede wszystkim nauczyć, bo ono jest takie gigantyczne, że ja i tak nie wiem, gdzie jestem i z punktu A do punktu B, no, mógłbym nie dojechać. Buks, gdy jest, gdy strzelam do gościa na motorze, to mu damage'u nie zadaje. Zadajesz, tylko musisz trafić. To nie trafiłeś po prostu. Normalnie można zabijać każdego w pojeździe. Mnie też można zabić, nawet jak ja wjadę w ścianę. O, oszust. Uciekamy, bo nas okradnie. Kolejna skrzyneczka. Kurczę, aż się prosi, żeby ciągle wysiadać z tego auta. Okej. No dobra, i teraz by wypadało już na tą mafię jechać, czyli faktycznie dorwać. Jakbym zarobił sobie $300, to bym sobie może też mafię założył. A jeszcze wam pokażę, jak wygląda praca w fabryce. W sumie gdzieś tam chyba to robiłem kiedyś, ale zrobię to jakby ponownie. Coś kojarzę tę okolicę. Co tutaj jeszcze? Tutaj nie ma czasem balasów w tej okolicy? Tak, to oni tu są. Dezaktywujemy auto. Chodź, chodź, meczek. Najpierw sobie tutaj... O, tak myślałem, dobrze kojarzyłem. Strefa balas. Okej, tutaj się musimy już czaić. Chodź ze mną, bo ja samemu nie chcę z nimi walczyć. Próbujemy zrobić razem to. Okej. Uważać trzeba, bo tutaj się już mogą... O, jest jeden już za szybą się czai. Oni w różnych miejscach się spawnią. To nie jest tak jak na GTA i to nie jest proste. Tutaj z tą bronią to ja mogę, no, nie dać sobie rady z nim. O, ty masz, kurde, ej, to ty. Zapraszamy. Proszę. Kurczę, schował się. <laughs> Jaki inteligentny balas, o kurczę. I co? Walniesz go pierwszy? On jeszcze nie podchodzi do nas, więc może... O fuck, zobaczył mnie, fuck, zobaczył mnie! Lej go, lej go, o, życie traci, dobrze, dobrze, połowę już ma. Dawaj. Zobaczcie, jak ja wolno zabieram mu, a ten z karabina mu pół paska w kilka sekund zabrał. Ginął. Jest, ja dobiłem, $2. Fuck yeah. Bezdomną z karabinu, spokojnie. <laughs> Daj spokój bezdomnym. O fuck. Zakupoholiczka, co ona tu robi? Trzymają ją w piwnicy. Balasi trzymają zakładników w piwnicy. Uważajcie, uważajcie, bo wy też możecie być kolejni, następni. I was tutaj mogą też przechowywać. O fuck, z młotkiem wyskoczył balas do mnie. Dobra, lejemy go na 3. 3.
Kurde, z tego karabina zobaczcie, jak on sobie radzi pięknie. Ale nim ten karabin się kupi, no to jest naprawdę... Trochę czasu powinno minąć, a z tego widzicie, mojego baseballa nie jest tak łatwo. Bez niego bym nie dał rady sobie tutaj. Tylko jemu też się naboje skończą, naboje też nie są wieczne. Kolejny balans, patrzcie, próbujemy solo. Solo styl. O, z pistoletem wyskoczył. Patrzcie, jak mi wywalił z młotka. Ale żem stracił. Tak, zaraz mi się... Ej! Zabił mnie ktoś. Albo dostałem po plecach, albo... Chyba po plecach dostałem, bo raczej on by mnie nie zabił. No szkoda. Ale spoko, już mamy jakiś tam sprzęcik początkowy, naboi trochę zyskaliśmy. No i teleportacja. Kurczak. Chicken. Naprawcie mapę Brutal Life. Co tam ci chcesz naprawić? Ojej. No to sobie nie pożyliśmy. No. Zginąłeś, to jest takie brutalne. No to jeszcze raz teleport. No i myślę, że to, że nie dropią itemy, to jest naprawdę cenna sprawa, bo dzięki temu chodzi to znacznie, znacznie lepiej. Ok, sobie wpiszemy naprawa. Jako Brutal Life mamy dostęp do komendy naprawa. Jako Brutal. I pospacerujemy. O, skrzyneczka. Co my tu mamy? A, to jest pusta. To można w sumie rozwalić, bo ona i tak nigdy nie będzie miała dropa. To nie była taka... Ojej, nie da się tak. Plant. O, poszło, dobrze. O, tu też jakieś skrzyneczki. Ale wszystkie będą puste. Znaczy, mógłbym je rozwalać, szczerze mówiąc. Peace, peace. Mógłbym je rozwalać, żeby się w sumie takie... Bo to może was mylić czasem, że z nich może coś zrobić, pomyślicie. A to są tylko tak naprawdę na ozdobę, ale... GMS, dobra. Szybki banan, quest nie zliczyło, zabiłem Ruska i nic. No, jak zabiłeś jednego Ruska, to ci na pewno żadnego questa nie zaliczy, bo nie ma takiego questa zabij Ruska. O fuck, strefa ruskich. Ruscy są naprawdę silni. Pół życia, o, dobra, spróbujmy razem, Gieniek. O fuck, wyjął piłę. Wyjął piłę. Jest, poszedł. Czym ty bijesz, Gienek, że ty taki silny jesteś? Bo ja nie wierzę, że to ja to zrobiłem moją bronią. Ma taki sam kij jak ja? Inf C, G. No, baseball startowy. O, laptopy sprzedają też. Chodź na stół, co to za crazy. Dobra, idziemy stąd. Z Ruskami jest ciężko. Tu jest taka strefa ruskiej, więc tutaj się mogą pojawiać, ale już trochę wybici są, bo widać, że tutaj dużo ludzi biega. Spawn może tutaj nie jest jakiś super częsty na chwilę obecną, ale on też będzie jakby zmieniany przeze mnie. Ja go specjalnie dzisiaj osłabiłem, bo tutaj było tych ruskich multum. Zmniejszyłem to, bo... Co ty robisz?
Zmniejszyłem to, bo po pierwsze... <laughs> Chcę uciekać. No niech ucieka. Już z gnata? Fakt faktem, że to nie pistolet, <laughs> tylko atrapa, ale dobra. Pierwsza rzecz, jeśli chodzi o tych ruskich. Było ich za dużo i gracze po prostu nie mieli tutaj żadnych całkowicie szans, dlatego zmniejszyłem to chociaż na początek, na start serwera. O, to nie jest skrzynka z dropem, więc też można ją wywalić. Okej. Zniknąć powinno. Znikaj, znikaj. Ten TPS mnie dalej martwi. Kurde, on strasznie spada. Będę musiał to naprawić, bo no to jednak frejzuje mimo wszystko. To jednak mimo wszystko frejzuje. Ja to naprawię, na pewno w tym tygodniu to będzie naprawione. Będę dzisiaj, jutro, no dzisiaj już i tak siedziałem wystarczająco długo, ale jutro, pojutrze na pewno będę też kombinował, żeby wam to wyważyć, żeby to też na Minefoxie już chodziło, no, bez przecinek, bez problemów, które jeszcze teraz gdzieś można odnotować. O, ty też masz broń, więc niezły kozak. No ale to, co zdobędziecie już na dzień dzisiejszy, to będzie wasze, więc no, jakby nie było, grę już możecie rozpocząć. Więc o swoje możecie walczyć, a te przecinki na pewno wyeliminuję. Zawsze są takie problemy. Na GTA, na RPG też się tak działo, też były przecinki duże na starcie. To trzeba jednak wyważyć i no, chwilę to potrwa. Ok. Warp, to jest jedyny warp, który jest, więc warp magazyn. Ok, jesteśmy w fabryce. W sumie warp fabryka chyba. No i co? I mamy tutaj, jak widzicie, skrzyneczki, gracze już sobie wykopują je. Jak rozwalicie taką skrzyneczkę, musicie oczywiście ręką to robić, nie jakąś bronią czy czymś, bo inaczej wam się nie uda. Jak ręką wykopujecie, to dostajecie za to dolarki. O, widzicie? Na czacie się pojawia wam. Ej, nie przeszkadzajcie. Aj, dobra. Ja sobie raczej tutaj nie pokopię. Jak widać, są mocne przecinki i z opóźnieniem to wszystko po prostu dodaję. Jeśli macie rangę brutala, to wam troszeczkę więcej kasy będzie się zarabiało za te rozwalone skrzynki, więc warto mieć, ale gracz też dostaje tam niewiele mniej. Okej, no dobra, ja zacznę się zajmować już teraz, myślę, tymi problemami jeszcze z TPS-em, czyli będę chciał go obniżyć po prostu, no bo wiem, że ten TPS jak spada, to jest źle. Jeśli by był, nie wiem, TPS 4, to już w ogóle by był pokaz slajdów, no ale TPS poniżej 15 to już też jest nie za dobrze. I zaraz będę kombinował z jego optymalizacją, mam parę pomysłów, ale no, zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie. Na pewno wam jeszcze nakręcę jeden odcinek i wam zaprezentuję zmiany, jakie już dokonały się. No i myślę, że tam już ten TPS się znacząco też poprawi i nie będzie tak niski jak dzisiaj, czyli około 12, 13, 14. Tak więc ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku, do usłyszenia, cześć!
Yeah.